Dzień dobry Państwu. Dzisiaj dwudziestego drugiego czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Urodziny Bartka Piotrowskiego Ptaśka, gdyby ktoś jeszcze nie wiedział. Śpieszcie z, z życzeniami. Za mną piękna plaża, woda i w ogóle piękna miejscowość. Jestem w Chorwacji, jak już pewnie wiecie. Mm, dzisiaj zapowiedziałem Wam, że będzie więcej filmów z, z tymi fajnymi gratami, które tutaj się, które mają tutaj super okazję do tego, żeby się jakoś tam w super kondycji, super, super zachować. No, akurat brakło mi jaj, żeby się zatrzymywać i, i, i szukać tych samochodów, tych właścicieli i prosić się o nagranie. Nadrobię to na pewno. Tak czy siak, słuchajcie, wylądowaliśmy w takim miejscu, które trochę wpisuje się w to, co powiedziałem na samym początku przy Magirusie Dojtsie, czy Dojtsu, nie, Dojtsie raczej. To jest taras, z którego mało widać, ale jest tutaj drugi taras, z którego widać dużo więcej. Poczekajcie. Zamykamy, szanujemy chłód. To już są zabawy. Barbara sobie siedzi, montuje jakieś tam filmiki. Stół, no jak widzicie, przyjechaliśmy, więc cieszymy się chorwackim jedzeniem między innymi, ale oprócz tego jest też tutaj konserwa Krakus, jest, jest też wino z Biedronki w Przysusze, Karlowaćko w puszce, wędlinka. O, pani w tamtym sklepie w ogóle udawała, że mnie nie rozumie, nie chciała mi doradzić z niczym, ale to, do czego zmierzam, to oprócz tej pięknej tutaj plaży i no i tej uliczki nadmorskiej, zobaczcie. Patrzę sobie na Golfa dwójkę, używanego na co dzień ewidentnie. Blacharsko trzymającego się kupy bardzo mocno. Tam jest też, jak widzicie, Mercedes sto dziewięćdziesiąt. Nie wiem, czy D, czy E, ciężko powiedzieć. Ale widać, że ktoś o niego dba, rozściełając yy, białą płachtę, żeby się nie, żeby się nie przygrzał za bardzo. Tam nam się jakiś okular, yy, no tam to się akurat nie gnije, ale po prostu sobie stoi. No tu wyglądam, akurat tutaj jest sucho, cisza, spokój. W górach też nic nie stoi.
Tam stoi jakiś gracior. Muszę się tam przejść jutro. No i co najważniejsze, z, z balkonu patrzę sobie na Magierusa Deutza numer dwa dzisiaj. Świeższa konstrukcja. E, obok oczywiście francuski busik. Tak teraz pomyślałem sobie, że one tutaj chyba stoją tak w gotowości. To nie są auta wyłączone ze, ze służby. One chyba sobie stoją i w razie czego mają tutaj być bliżej do, no, do tego, żeby pomóc i ewentualnie coś uratować. No dobrze, proszę Państwa. My sobie tutaj chillujemy. Mamy zamiar dzisiaj wyjść na spacer. Czy to wypali? Nie wiadomo. Tak czy siak.
Ale zrobiliśmy dzisiaj kawał dobrej roboty. Dojechaliśmy tu bez żadnych...
Dojechaliśmy, tak. Znaleźliśmy ten apartament przede wszystkim, bo jechaliśmy w ciemno totalnie, ale o tym Wam opowiemy w kilku częściach wideo z Toyotą.
Nasze dzieci.
Matyśka, ty masz maskę w domu, czy mi się zdaje?
Zdejmij ją szybko.
Zdejm tę maskę. No i cyk, proszę Państwa, bo sobie pamięć zatkałem. Yy, zacząłem mówić, że wiem, że zazdrościcie mi tego Karlowaćko, które jeszcze, jeszcze jest trochę chłodne, więc je skończę. A później się zobaczy. Widzimy się jutro. Wiesz, co mi teraz przez głowę przeszło jeszcze, tak na koniec? Już się tu pożegnałem, ale jeszcze mam jedną kwestię, tylko nie wiem, czy można.
Nie wiem. Można.
Yy, kojarzysz teledysk Toma Petty'ego? Nie ten taki czarno-biały, co mu tam Buick czterdziesty ósmy, jak demolki odjeżdża, tylko taki, co tam siedzi na górze i obserwuje jakąś rodzinę.
No.
Czy ja tu nie wyglądam jak Tom, Tom Petty? No sama zobacz.
Muszę wygooglować. Nie wiem. I'm sorry.
No właśnie. No, Tom Petty byłby takim trochę urozmaiceniem Janosików i Jezusów i Pyzdrów.